Ten medal nadawany jest przez Stowarzyszenie Bibliotekarzy Polskich, które istnieje od tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, a wręczał nam ten medal dyrektor Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej, pan Andrzej Dąbrowski. Medal ten nadaje się instytucjom, organizacjom, które mają zasługi dla bibliotekarstwa polskiego oraz zasługi w upowszechnianiu książek w społeczeństwie polskim, a także zasługi na polu Stowarzyszenia Bibliotekarzy Polskich. Medal może być wręczony albo przez przewodniczącego Zarządu Głównego Stowarzyszenia Bibliotekarzy Polskich, bądź przez wiceprzewodniczącego, bądź też sekretarza. Natomiast pan Andrzej Dąbrowski jest członkiem zarządu Okręgu Głównego Stowarzyszenia Bibliotekarzy Polskich, stąd też jest upoważniony do wręczenia tego medalu. Medal jest bardzo ładny, wykonany jest z brązu patynowego. My, pracownicy Biblioteki w Skarżysku, jesteśmy bardzo dumni z otrzymania tego medalu. Jest to podsumowanie działalności biblioteki, siedemdziesięciu lat biblioteki. Jest to tym bardziej dla nas bardzo ważne, dlatego że w tym roku przypada siedemdziesięciolecie działalności Powiatowej i Miejskiej Biblioteki Publicznej w Skarżysku Kamiennej. I jesteśmy dumni niezmiernie z otrzymania tego medalu. Ja chciałam podkreślić, że to dzięki pracownikom Biblioteki Powiatowej i Miejskiej w Skarżysku Kamiennej, dzięki ich zaangażowaniu, wysiłkowi, jaki wkładają w codzienną pracę, mogliśmy ten medal otrzymać.